It's win or you die. Don't be scared, just go, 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 go.
Siemanko, z tej strony Bart, a dzisiaj odpowiem na wasze pytania. Więc tak. Pierwsze pytanie. Gdzie GTA 5? Jak mogłeś usłyszeć w audiologu, niebawem się pojawi. Kiedy się spotkamy? Nie wiem, o co ci chodzi z tym, ale kiedyś pewnie na pewno, nie wiem jak, gdzie, nie wiem na jakim serwerze pewnie. Czy coś nagramy? No jasne, możemy coś nagrać. Dobra, kolejne pytanie zadał Norbi. Dlaczego jak wypiję mleko, to karton jest pusty? No bo jest pusty. Badumc. Pokaż nam, jak się wybić na YouTube. Tutaj specjalnie dla ciebie nagram kolejny odcinek i pokażę ci, jak się wybić. Dzięki w ogóle za pomysł na kolejny odcinek. Nagrasz serię z Multi Have Auto Need for Speed. Nagram kiedyś na pewno. <laughs> Rucia. Kiedy się spotkamy? Nie wiem, kiedy chcesz. Ile masz lat? 17. Czy coś nagramy? Możemy coś nagrać. Duduś zadał parę tutaj pytań. Więc tak. Zrobi pan serwer dla graczy MTA RPG? Tak zrobię. Zrobisz odcinek z pościgów? Tak zrobię. Może zrobi pan losowanie z komentarzy, kto wystąpi w następnym odcinku i tak co każdy odcinek. To nie byłby taki głupi pomysł i zastanowiłbym się nad tym. K44 Killer zapytał się, kiedy zrobisz filmik, w którym dasz swoim widzom znać, że dołączasz do K44. Właśnie te najbliższy odcinek po Q&A będzie o tym, że dołączam do K44. Więcej informacji to będzie w następnym odcinku. Usterka, przepraszamy. Witam, ja mam kilka pytanek. W jakim pan programie obrabia filmiki? W Camtasia Studio. Na jakim obecnie serwerze grasz? Na razie nie gram na żadnym.
Serwerze. Kiedy jakiś challenge? Na razie się nie zastanawiałem, jak będzie jakiś challenge, to na pewno zapowiem. K44 Viper, kiedy znów nagramy coś razem? Nie wiem, kiedy chcesz. Gamer MTA. Jak masz na imię? Mam na imię Bartek. Bartek pyta się, kiedy jakiś live? W najbliższym czasie będzie live. Więc to wszystkie pytanka, które mi zadaliście. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Siemanko.